No, słuchajcie, uratowałem Rudego. Jest! Jak ja się cieszę. Hej. A kto ja jestem? <laughs> Kto ja jestem? Rudy, przywitaj się z moimi widzami. Ile żeśmy walczyli o to, żebyś trafił do mnie do domu, co? Witaj na Izi Vlog. No niestety jeden się tylko uratował. No już tak się nazwałem Rudy, tak zostaniesz Rudy. <laughs> No powiedz coś. Pierwszy raz jesteś na kocyku, co? Pokaż tą mordkę. O, cieszysz się? Zaraz się tutaj przygotuję miseczki. Ale chudziutki. Miau. Miau. Cieszysz się? Rudy? No niestety, sierota jesteś już teraz. Ale masz tutaj mnie do pomocy, także się nie bój. Rudy, tu masz swoje miejsce na tym kocyku. Gdzie ty tutaj po kafelkach mi chodzisz? Chodź tutaj na kocyk. Chodź do mnie. Chodź. Ci, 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 ci. Już szuka, gdzie by tu siku zrobić pewnie. Się chowa. Chodź, chodź. Ci, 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 ci. Chodź. Ci, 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 ci. No, zaraz się wykąpię. Tylko nie wiem, czy mogę cię w ogóle kąpać. Ale na pewno dostaniesz świeże jedzonko. Choć dzisiaj ci karmiłem już tam w twojej niewoli. No chodź, no pozmiesz się, chodź. Chodź na kocyk, to jest twój kocyk. No chodź, nie bój się, pierwszy raz. O! Boi się po kocyku chodzić. Chodź, no chodź. Rudy, przywitaj się z widzami. No dosłownie dziesięć minut temu go wyciągnąłem z tej chaty. Ile mnie to kosztowało załatwiania formalności. No ale już jesteśmy razem. Tu pomieszkasz u mnie, Rudy, jedenaście dni, a później do Grace rodziny na dziesięć miesięcy, a później wracasz na chatę, ok? Sztama? No. Sztama, bo tak zamilczałeś, to chyba ci pasuje. Rudy potrzebuje się poprzytulać, sierota. <laughs> Sierota potrzebuje się poprzytulać. Zobaczcie, jaki to jest, jaka to kruszynka malutka. <laughs> Jaka mordka. O, to taki szczurek jesteś, a nie kot. No. Tutaj jakiś masyw.
Kurde, jak dziecko się cieszy. Daddy. Ja wiem, ty nie musisz mi opowiadać. Przecież ja cały czas z tobą to przeżywałem, Rudy. Ale wygrałeś, jesteś zwycięzcą w tej chwili. Dałeś radę, chłopie. Wstałeś do miski, zrobiłeś ten najważniejszy pierwszy krok w swoim życiu, także masz farta. Jesteś naprawdę dzielny. No niestety, yy, jeden do dwóch, tak? Dwie yy, poległe kotki. Będę ci dawał takie mniejsze porcje, ale świeże, nie tak jak wcześniej przez drzwi. Gdzie ty jesteś? <laughs> Zaraz cię nadepnę i się skończy nasza przyjaźń. <laughs> Rudy, chodź cały czas za mną. No co, chodź, chodź. Chodź tu. Rudy, masz. Tutaj będziesz jadł. Chodź. Chodź. Idzie, idzie. On jeszcze tak słabo na te oczy widzi. No kurczę. No ile on może mieć? No mniej niż dwa tygodnie. O, idzie do jedzenia. A. No, wcinaj. Wcinaj. Słuchaj, tutaj możesz sikać i załatwiać się gdzie chcesz. To są kawałki, ja będę sprzątał po tobie. O, to się w ogóle nie martw. No, wcinaj, wcinaj. A. Ty musisz jeść teraz. No, tam masz wody troszeczkę tylko. O, do, dotarł do jedzenia. Ale się, wiecie co, on się już musiał nauczyć jeść, a powinien ssać cycka. Ale nie miał wyjścia, dzięki temu przetrwał. A już będzie sobie, o, już sobie je tak powolutku, będzie powolutku skubał. No. Dobrze, że się nauczyłeś tak szybko jeść i w ogóle wstałeś do tej miski, bo niestety tylko ty jedyny. Ale wcinasz, wcinasz. Pięknie. Jedz, jedz, jedz jak najwięcej. Rudy jest wielkości mojej dłoni. Bardzo malutki. No i chudy, jak widzicie, ale przynajmniej mm, no chodzi, chodzi, nie przewraca się już. Także serial o e, uwięzionych kotkach się kończy.
No niestety nie wyszło to najlepiej. Naprawdę poruszyłem niebo i ziemię. Nie, nie byłem tutaj zagrożony, żeby ktoś tutaj mnie jeszcze osądził, jakieś tam włamanie się do tego domu i tak dalej. Właścicielka okazała się ok. To nie wiem, to sąsiedzi na siebie jakieś dziwne rzeczy gadają. Jedni mówią chyba, nie wiem kto mówi prawdę, ale okazała się właścicielka bardzo fajną dziewczyną i w ogóle mi podziękowała, że w ogóle, mm, że pomogłem. A że tam syf został nie na chacie, no to ona sobie spokojnie z tym poradzi, chociaż nie ma problemu. Zresztą tam jeszcze nawet kafelek nie ma. A jak on się trzęsie. To może ja powinienem klimatyzację wyłączyć, bo mi jest tutaj zimno, a tam miał strasznie gorąco. Ale on się trzęsie cały czas chyba z takiego wycieńczenia, nie z temperatury. A jak on to je? On to jakby soka, a nie je. Zobaczcie. No połykaj, chudy. Coś tam próbuje. Ale ja widziałem po miskach, że jak mu nałożyłem o tyle, to zjadł to szybko. A ja mu nakładałem duże porcje, bo nie wiedziałem, ile on chce jeść, także zawsze wolałem mu nawalić całą michę i niech wcina, ile tam potrzebuje. No, nabiera powoli siły. Rudy, ty będziesz, ty będziesz tutaj yy, szefem na dzielnicy niedługo. Jak tutaj wrócimy z Grace za dziesięć miesięcy, to ty będziesz tutaj szefem na dzielnicy. Będziesz taki wypasiony. Obiecuję ci to. No wiem, wiem, teraz chcesz mi wszystko powiedzieć. A wiecie, że dzisiaj jeszcze rano miałem go już pod drzwiami, bo wsunąłem jedzenie i on akurat też był. I ja go tak złapałem za te łapki, za ogon i aż do końca głowy miałem go na zewnątrz drzwi, ale kurde głowa się nie mieściła. A ten jego tułów tutaj to nie jest bardzo elastyczny, także nic mu się nie stało i przeszło to pod drzwiami. No ale głowa nie, no ja stwierdziłem, nie będę ryzykować, bo wszystko pójdzie na marne, jak mu coś tam urwę z tą głową. I wycofaliśmy się. No nie udało się, no ale na szczęście za parę godzin przyjechała właścicielka i wzięliśmy go normalnie stamtąd. Kurde, a tam tyle było tych różnych robalów już w środku. No on tam musiał biedny na tej podłodze yy, spać i czekać, spać i czekać. No to jest twój świat, zobacz ile miejsca teraz masz. Chodź, to jest ten twój kocyk, ja tutaj siedzę na jego kocyku. On w ogóle nie jest przyzwyczajony do koca, on tak bardziej spał na tej zimnej podłodze. A tutaj jest u mnie kafelka, a ten kocyk to jest specjalnie dla niego. Rudy, chodź tutaj. <laughs> Gdzie tam się chowasz? Dawaj, chodź do mnie. Chodź do mnie, tu. Ci, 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 ci. Chodź.
No chodź. No. Chodź. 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 Rudy. Rudy. No, widzisz? Nie ma co płakać, już jesteś bezpieczny. Chyba skumał, że będzie teraz dobrze. Ale cały czas taki wystraszony. No co on przeżył? No biedny. Straszną tragedię przeżył ten kot. To jeśli ty miałeś taki start, to chłopie, teraz może być tylko lepiej z tobą. A teraz wodę może będzie próbował. Napiszę do Grace wiadomość, bo ona teraz jeździ po mieście za świnią. Będziemy mieli leczona. Taką imprezę na koniec. Napiszę, żeby mi mleko przywiozła dla niego. Uśmiechnij się. <laughs> Gdzie ty idziesz? Rudy, dawaj na kocyk, dawaj na kocyk. A zanim się przyzwyczaję do tego kocyka, no ja po prostu go wezmę. Chodź tu, chodź. A, a, może sobie tu na kocyku być, nie ma problemu. Sytuacja wygląda tak. Ja tutaj robię wam nowy odcinek, a Rudy mi podpowiada, jaki ma być tytuł. No to słuchajcie. Saga problemu z, kot z kotami, a już w sumie jest jednym zakończona. On sobie nabierze siły. <laughs> Trochę mi tutaj będzie śmiecił, ale czym chata bogata. Także no dzisiaj jeszcze od rana to po prostu było tak, że znowu pojechałem do tego menadżera, nie ma go, chory. Wysyłam es em esy, nie odbiera. Jak to Filipińczycy, totalna olewka. No i ten ochroniarz mi pomógł, bo pojechaliśmy do takiego ofisu i on o, doszedł do tych, do kluczy. Tylko że właściciel zmienił klucze już na swoje. Przywiózł taki pęk kluczy i żaden nie pasował. Rudy, chodź tutaj. Chodź tutaj, bo my tutaj musimy się przedstawić. Chodź tu. No, nie pasował. No i kurde. Potem przyjechała taka babka, taka babeczka z administracji i ona skontaktowała się, miała kontakt do tej właścicielki przez Facebooka. No i ona przyjechała tutaj z bratem. No i otworzyli w końcu te drzwi. Wreszcie.
Rudy, ty to masz farta. <laughs> Dajcie mi znać, czy mogę go kąpać, bo nie mam pojęcia. Może chociaż go jakoś przetrzę. Ale kotki zawsze są czyste. Tylko że on się brudzi w tym jedzenie, bo on wchodzi do, do tej miseczki. I on nie tak, że tak normalnie je, tylko tak się jak... Sam sobie jakoś tam, nie wiem, jakoś sobie dziwnie to je. Nie je tak normalnie. Chyba jeszcze ma problem z przełykiem. Ale chodzi, miauczy, także wydaje mi się, że będzie spoko. Rudy, chodź. No, także to <laughs> wszystko na dzisiaj. Ja jestem bardzo zadowolony. Były ofiary. No takie życie i jak to jest oczywiście w przyrodzie. Wygrywa tylko najsilniejszy. Także Rudy gratuluję. Trzymajcie się. Cześć!